Mielec jest znany z dobrego biegania w ten sposób. Kolejna edycja LOVE'LASa właśnie się skończyła. <laughs> Mieliśmy zawodników, którzy startowali na 10 km, na 25 km, na 50 km i jeszcze była taka trasa dla zwolenników Nordic Walkingu, czyli tych, co chodzą z kijami, też na 10 km. W sumie około 300 osób wystartowało. Bardzo dużo się zapisało w ostatniej chwili. <laughs> Mam nadzieję, że nie będziemy musieli jeszcze dorabiać medali, ale chyba już dostałem sygnał, że gdzieś tam kilku brakło, ale nie ma problemu. Bardzo się z tego cieszymy, że ten bieg LOVE'LAS zyskuje taką fajną popularność, że ściąga ludzi nawet z Leszna, z nadmorza, z Mazur i tak dalej, więc no, Mielec jest znany z dobrego biegania w ten sposób. To była zimowa edycja. 28 maja będzie wiosenna, 20 sierpnia letnia i 19 listopada jesienna. I to wszystko ułoży taki cykl 4 pory roku. Ci, którzy zostaną, wezmą udział we wszystkich czterech edycjach, będą mieli niespodziankę w postaci tego, że wszystkie cztery medale złożą im się w ładny kształt.